Hejka! Pogadajmy. Jak widzicie, nie wyglądam normalnie dzisiaj. Nie wyglądam tak jak na co dzień, ponieważ właśnie wróciłam z meczu futbolu. E, jak widzicie, mój makijaż już e, na zewnątrz pada. Jest zimno. Ja jeszcze nawet się nie rozpakowałam, dosłownie weszłam do domu. Mamy, słuchajcie, dosłownie godzinę dwudziestą trzydzieści. Nie zostawię was beze mnie, więc stwierdziłam, że sobie pogadamy na kilka tematów. Więc ja już w Stanach jestem trzy miesiące. W zeszły piątek mijałam moją trzecią miesięcznicę tutaj. Ale najpierw do końca wytłumaczę, dlaczego tak wyglądam. Widzicie moje ręce? No są dosłownie zmarznięte. Zmarznięte ręce. E, jest piątek. Mamy teraz eliminację do takich ważniejszych zawodów w e, futbol amerykański i ja jestem w drużynie tanecznej, więc tańczyłam na meczu dzisiaj. I był white out, dlatego mam biały golfik, białe paseczki i białą kokardeczkę. Bluza jest z Adidasa, nasza, e, tu mamy logo naszej szkoły i napis dance. Takie oto piękne spodnie z, też z Adidasa i nazywają się warm upy. Z powrotem zmieniłam bluzę. Pudełeczko na rzęsy. W ogóle z kodem e, A M X M U P. Tutaj Wam się wyświetli, macie pięć procent zniżki na rzęsy od DODOLASHES. W opisie zostawię Wam y, dokładny kod, ale jeżeli chcecie takie super rzęsy, to macie właśnie pięć procent zniżki. Bardzo je lubię. Używam je już od ponad roku i są cud miód i malinki. I teraz już wyglądam inaczej, co nie? Zobaczcie, jak same rzęsy mogą zmienić wygląd. Dzisiaj e, mieliśmy prawie dwuminutowy taniec. W ogóle jak rzucałam moje pompony, to ten wiatr to zdmuchnął mi pompon. Prawie jedna dziewczyna w twarz dostała tym pomponem, nie? Każdy mecz futbolu ma swoją konkretną tematykę. Pierwszy mecz w tym roku był Cowboy Out. W szkole tu e, nie ma czegoś takiego jak klasa pierwsza liceum, druga liceum, trzecia liceum czy czwarta liceum. Jest freshman, sophomore, junior and senior. Klasa dziewiąta, dziesiąta, jedenasta i dwunasta. Ja jestem w klasie jedenastej, czyli jestem juniorem. Mecze futbolu e, zwykle są co tydzień. Kolejny mecz był to American Out, z tego co pamiętam, czyli w kolory e, amerykańskie. Biały, czerwony, granatowy. E, I to był też mój pierwszy mecz, był to też pierwszy home game, na który poszłam. E, byłam bardzo podekscytowana, miałam już trochę znajomych, więc nie poszłam sama. Nigdy nie widziałam meczu futbolu, nie znałam zasad, nadal nie znam zasad. I wtedy już też byłam w drużynie tanecznej, ale jeszcze nie występowaliśmy. Pierwszy mecz był naprawdę super. Każda szkoła ma taką, nazywa się to student section, gdzie wszyscy e, uczniowie stoją i cały czas skaczą, muzyka jest i jest uuu, zabawa, uuu.
No i ja po tym meczu myślałam, że padnę. Przeskakałam cały mecz. Dosłownie było buuu. Ale, ale tak. Więc to był mój taki pierwszy, pierwszy mecz. Od tamtej pory już co każdy mecz występowaliśmy, jeżeli to był home game. Jeżeli to był me- mecz wyjazdowy, to nie występujemy. Występujemy tylko na home game. Mam wszystko. Każdy mecz ma tematykę. Jak było Halloween, był costume out, każdy się przebierał. Było blackout na ciemno, na czarno. Było neon out na neonowo. E, różne, różna tematyka jest. Tak, to jest naprawdę super sprawa z tym przebieraniem. Ale teraz wrócę do mojego pierwszego meczu, czyli wtedy, kiedy było American Out. Więc tak jak powiedziałam, przeskakałam cały mecz i powiem Wam, że do tej pory nie wiem, o co chodzi z zasadami na tym meczu. Nie rozumiem w ogóle zasad. Jestem bardzo taka... Jak to powiedzieć teraz po polsku? Zaczynam takie coś mieć. Nie chcę teraz robić z siebie nie wiadomo kogo, ale po tych trzech miesiącach zaczynam więcej wyrażać się w tym języku angielskim i czasami jest mi na ten polski przełożyć. Więc e, teraz jestem confused. Skonfuzowana, zdezorientowana. Cała moja uwaga na pierwszym meczu i na każdym meczu jest praktycznie na student section. Na tym, żeby skakać, bawić się do muzyki. Nie myślę o tym, żeby oglądać mecz, tylko żeby się bawić, więc nie mam pojęcia, o co chodzi w meczach. Wiem, że jest coś takiego jak touchdown. Tyle, tyle wam mogę powiedzieć. W ogóle też nie wiem, czy ten filmik będzie miał jakikolwiek sens, ale po prostu chciałam z wami sobie pogadać troszkę. A teraz troszkę może o drużynie tanecznej. Jak to się stało, że jestem w drużynie tanecznej? Jak to się stało? To jest możliwe? Przyjeżdżając do Stanów, gdy już wiedziałam, że lecę na wymianę do Stanów, moim marzeniem było bycie cheerleaderką. Boże, nie mogę tego powiedzieć. Było bycie cheerleaderką. To było takie moje marzenie. To taki American Dream. Jak dowiedziałam się już, gdzie lecę, kto jest moją host rodziną, szkoła, zaczynałam szukać, czy jest taki zespół. I był. Był zespół, ale niestety przesłuchania były już zakończone dawno, dawno temu. Byłam bardzo, bardzo smutna, bo wiedziałam, że to mi trochę zajmie, że nie będę cały czas w domu, będę miała jakieś zajęcie dodatkowe, nowi znajomi i tak dalej. Ale tydzień po moja host mama wysyła mi ogłoszenie, że w naszej szkole rozpoczyna się pierwszy w historii dance team. Ja mówię, let's go! I to było nawet bardziej dla mnie odpowiednie niż cheerleading. Nigdy nie robiłam czegoś takiego, by było to nowe i nie miałabym gwarancji, że będę cheerleaderką. A w Dance Team było napisane, że będzie hip-hop, jazz, contemporary, bardzo dużo rodzajów tańca, które ja już robiłam, więc miałam jakieś tam, powiedzmy, doświadczenie w tym wszystkim. No i poszłam na to pierwsze spotkanie. E, było ponad trzydzieści osób. Ponad trzydzieści osób. No i nasza trenerka mówi, że ona przyjmuje trzynaście osób i będą przesłuchania. No to ja.
Jak popatrzyłam na tę dziewczynę, mówię, nie, ja nie mam, nie ma, nie ma szans. Ja byłam naprawdę bardzo podekscytowana, zaczęłam trenować, rozciągałam się, zaczęłam, przypominałam sobie takie podstawy. E, odbyły się dwa treningi przed przesłuchaniami. E, wtorek, środa, o, ostateczne przesłuchania były w piątek i jeszcze taki trening e, nie dla wszystkich, dla tych, którzy chcą przyjść, nie muszą, był w czwartek. I ja w poniedziałek bardzo źle się czułam. Pamiętam to do dziś, bardzo źle się czułam, gardło mnie bolało, w ogóle nie miałam na nic ochoty. Pojechaliśmy do lekarza, bo musiałam wypełnić e, physical na przesłuchania. Musiałam mieć zatwierdzone od lekarza, że jestem sprawna fizycznie, żeby uczęszczać na takie zajęcia, jeżeli bym się dostała. No i poszłam i przy okazji zrobili mi test. Wiadomo na co i wynik wyszedł pozytywny. Był to szybki test i wyszedł mi ten wynik pozytywny. Byłam bardzo zszokowana i bardzo zła, bo w Polsce robiłam kilkanaście razy taki test i nigdy nie był, nigdy nie był pozytywny.
Jak to możliwe?
Doktor powiedział, że nie mogę iść we wtorek do szkoły, czyli też na pierwsze zajęcia. Nie mogę iść do szkoły, muszę poczekać na wynik, który będzie taki dłuższy po dwudziestu czterech godzinach. Jeżeli wyjdzie negatywny, śmiało leć do szkoły, natomiast jeżeli wyjdzie pozytywny, zostajesz na dziesięć dni w domu. Ja płakałam tam. Ta mama próbowała mnie uspokoić, ale ja płakałam. Okazało się, że był negatywny ten drugi test, ale i tak nie poszłam kolejnego dnia, czyli na drugi dzień zajęć do szkoły. Byłam bardzo smutna i już, już mówiłam, że ja nie dam rady. Że ja nie dam rady. Więcej w stanie, to poszłam w czwartek na te opcjonalne zajęcia, gdzie sobie przypomniałam całą technikę i właśnie choreografię. Gotowa poszłam na przesłuchania, miałam numerek siedem, szczęśliwa siódemka. E, przesłuchania wyglądały tak, że było jury, trzy osoby, nasze dwie trenerki i jedna osoba z zewnątrz. E, chodziliśmy w grupach po trzy osoby, no i byliśmy oceniani pod względem techniki i pod względem choreografii. Pod koniec dnia były wyniki. No i tak jak możecie się domyślić, dostałam się, byłam bardzo zadowolona i zaczęliśmy treningi od tamtego czasu właśnie trzy razy w tygodniu, wtorek, środa, e, piątek po nie, niecałe dwie godziny. Uzbierałam coraz więcej znajomych, naprawdę to dało mi bardzo dużą opcję uzbierania znajomych. Bardzo, ba-, bardzo, bardzo fajne doświadczenie jest występować tak na meczu futbolu, na boisku, no super doświadczenie. Zwykłe granatowe, błyszczące pompony, bardzo ładne, bardzo fajnie się z nimi tańczy, wygodne, ręce się w nich pocą. Tak. Tak wyglądają nasze pompony. Nie tańczymy na bosaka, nie tańczymy w skarach, tylko tańczymy w ten jazz shoes. Wyglądają one tak. Przepraszam, są trochę brudne od farby z boiska, ale wyglądają one tak. Nie są piękne te buty. Ostatni mecz, kiedy tańczyliśmy chyba? W futbolu. Teraz zacznie się sezon koszykówki, na której będziemy tańczyć. Więc fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie nadal tańczyć, bo obawiałam się, że przyjeżdżając tu zrezygnuję ze swojej pasji, a jednak mogę to kontynuować i zdobywać nowe doświadczenia. Powiem szczerze, że nie wiem, czy powiedziałam to jakoś składnie, ten cały, cały coś, bo też nie planowałam tego filmiku. Stwierdziłam, że wracam i nagrywam. Dlatego macie taki filmik ode mnie z pogadanką odnośnie futbolu i drużyny tanecznej. Mam nadzieję, że poruszyłam każdy temat, który chciałam. E, tak mi się wydaje przynajmniej, że pogadałam mniej więcej, mniej więcej o wszystkim. Mam nadzieję, że jakiś fajny filmik z tego będzie. Chociaż w sumie nie wiem. Nie wiem, czy mówiłam składnie, bo teraz nie pamiętam w sumie, co mówiłam. A w sumie wiecie, co sobie sprawdzimy? W którym roku powstał futbol? Bardzo mnie to ciekawi. Bardzo mnie to ciekawi. Zarówno futbol amerykański, jak i piłka nożna czy rugby, rugby mają korzenie w sportach piłkarskich, które uprawiano w dziewiętnastym wieku na Wyspach Brytyjskich. szóstego listopada tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego w Nowym Brunszwiku w stanie New Jersey rozegrano pierwszy mecz futbolowy między drużynami Uniwersytet, Uniwersytetu Rutgersa i Uni- Uniwersytetu w Princeton. Czyli futbol powstał pod koniec dziewiętnastego wieku, tak mi się wydaje. Ciekawe, naprawdę nie wiedziałam tego, ciekawiło mnie to. Teraz już wiem. Idę montować ten filmik dla Was. Pozdrowienia dla mojej siostry. I dla mojego szwagra. Mo-, dla mojego szwagra. Teraz pamiętam o tobie. To było na tyle. Mam nadzieję, że taki spontaniczny film. Pogadajmy sobie. Mi się fajnie go nagrywało, szczerze mówiąc. Taki luźny filmik, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że kolejny będzie bardziej zaplanowany. Jeszcze tylko ten tydzień szkoły, później mam przerwę, bo jest święto Dziękczynienia, mam cały tydzień wolny. Nie mogę się doczekać. Nie wiem, kiedy to oglądasz, czy rano, czy wieczorem. Miłego dnia, miłego wieczoru. Dzień dobry, dobry wieczór. Zapraszam Cię na mojego Instagrama, na mojego TikToka, na mojego drugiego Instagrama, bo nie wiem, czy wiesz, ale prowadzę dwa Instagramy. Jeden jest o tematyce takiej normalnej, a drugi jest o tematyce makijażowej. I mam nadzieję, że spędzisz ten dzień super. Zrób coś miłego dla siebie, zadbaj o siebie. Zbliża się zima, pogoda się zmienia. Wiem, że w Polsce jest tragiczna pogoda, także proszę zadbaj o siebie. I staram się bardzo, żeby ten kanał był naprawdę fajny. Więc dziękuję Ci, że tutaj jesteś i że zostawiłeś subskrypcję. I dziękuję Ci, że byłeś przez ten czas ze mną. Naprawdę. Nie wiem, czy to będzie długi materiał, czy krótki materiał, czy będzie nudny, czy fajny, ale nie chciałam Cię zostawić bez niczego. Tak. Dziękuję, że tu byłeś. Zasubskrybuj mój kanał. Możesz zostawić dzwoneczek, jeżeli Ci się podoba. Jak już mówiłam, wpadaj na moje social media i zrób coś miłego dla siebie po prostu. I spełniaj marzenia, bo jeżeli Nic nie zrobisz w tym kierunku, to one same za ciebie się nie spełnią. Trzeba coś zrobić i wtedy te marzenia naprawdę się spełnią. Wierzę w ciebie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.